Cześć, witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj jedziemy z Warszawy do Zielonej Góry Jaguarem I-Pace'em i chciałbym wam pokazać, co się dzieje aktualnie na tej trasie. Jak niektóre lokalizacje są bezsensownie usytuowane i co wymaga jeszcze poprawy w budowie stacji ładowania do samochodów elektrycznych. Pokażę wam dzisiaj dwie stacje, które są wyłączone z użytku przez to, że mamy w tym momencie epidemię i sytuację całą związaną z koronawirusem. Zapraszam do oglądania. Zobaczcie, to jest pierwsza ładowarka, która jest zablokowana przez to, że mamy w Polsce koronawirusa. Nie może tak być, że ładowarka jest stawiana pod hotelem, który w razie kryzysu jest zamykany, a ładowarka jest po prostu niedostępna. Mamy bramę zamkniętą na łańcuch, na kłódkę i nie mamy możliwości ładowania się. To jest pierwsza taka stacja, która jest zamknięta przez koronawirusa na tej trasie. Za chwilę pokażę wam jeszcze drugą. Kolejna ładowarka, kawałek dalej za Łodzią, przy autostradzie A2. Kolejna kłódka, kolejny łańcuch, ładowarka za płotem. Niedostępna. A co ciekawe, zobaczcie, jak wyświetla się ta ładowarka na mapach Google w telefonie. Jako Tesla Supercharger. Ciekawe, nie?
I'm out of reasons, I'm out of rhyme.
Jestem już w Poznaniu. Zrobiłem 308 km. Średnie moje zużycie wynosiło 21,8 kWh. Dojechałem na 6%, a wyjeżdżałem na 96%, czyli 90% tym razem zużyłem. No i podczas całej drogi odzyskałem 4,1 kWh. A moja średnia prędkość dzisiaj wynosiła około 95 km na godzinę. Czasami jechałem 90, czasami jechałem 100 km na godzinę. Tak, pół na pół można powiedzieć. A temperatura 15 stopni. Jaguar to jest taka bestia, że musiałem go uwiązać i zostawić teraz tutaj na około 1,5 godziny, żeby sobie odpoczął, naładował akumulator i za chwilę jedziemy dalej do Zielonej Góry. Jesteśmy już na kolejnej ładowarce w Makro. Niestety nie naładujemy tutaj Jaguara I-Pace'a, ponieważ tutaj mamy złącze tylko CHAdeMO, a Jaguar ma CCS. Ale ładowarka jest sprawna, ekran działa, jest dostępna. A więc jeżeli przyjedziecie autem elektrycznym na zakupy, to prawdopodobnie zanim zdążycie wejść do Makro, wasz samochód już się naładuje. Jesteśmy przy kolejnej ładowarce na ulicy Łopuszańskiej, ładowarka Lotosu. Ładowarka działa, ze względu bezpieczeństwa nie wychodzę i nie dotykam, ale widzę, że wyświetlacze się świecą. Chyba 2 dni temu tutaj widziałem, że się Mercedes EQC ładował, więc na pewno działa, dostęp jest, więc jest sprawna. Kolejna ładowarka, Galeria Mokotów. Co prawda wjazd tutaj jest utrudniony, ponieważ wjazd od strony ładowarki jest zamknięty, nie działa po prostu. Więc żeby tutaj dojechać, trzeba naprawdę się nakombinować i znaleźć odpowiednią drogę do tym parkingu, co jest trudne, ale działa ładowarka, kolejny punkt jest ok. Kolejna ładowarka, na której muszę akurat się podładować, działa też, to jest obok Galerii Mokotów, ładowarka BMW. Sytuacja w Warszawie wygląda ok, większość ładowarek, które mijam na co dzień, działa. Pomimo całej sytuacji z koronawirusem, rynek ładowarek warszawskich wygląda całkiem dobrze. Sprawdziłem sobie jeszcze stronę Greenwaya i na portalu klienta mamy aktualny stan sieci ładowania. I tutaj widzimy niepokojącą rzecz, ponieważ mamy aż 10 stacji niedostępnych. Jak na przykład Atrium Promenada Warszawa. Stacja niedostępna z powodu zamknięcia parkingu. Stacja ładowania nie jest obecnie dostępna, przepraszamy za utrudnienia. Następne, restauracja Chata Górska Nowy Ciechocinek. To jest ładowarka koło Superchargera Tesli. Też z powodu zamknięcia restauracji stacja ładowania jest niedostępna. Lublin Plaza. Z powodu zamknięcia parkingu stacja ładowania jest niedostępna. IKEA Wrocław, IKEA Katowice, IKEA Kraków, IKEA Lublin, IKEA Poznań, czyli wszystkie IKEA z powodu zamknięcia sklepu stacja ładowania jest niedostępna. Galeria Katowicka też z powodu zamknięcia. Hilton Kalisz z powodu zamknięcia hotelu stacja jest niedostępna. Tak to wygląda w Greenwayu. Minęła godzina 45 minut, auto już ma 100% baterii i jadę dalej w trasę do Zielonej Góry. Mam około 150-160 km i pokażę Wam jeszcze dzisiaj ładowanie na stacji ekoen. Zobaczymy, jaka maksymalna moc ładowania będzie właśnie w Jaguarze I-Pace'ie i ile za to zapłacimy.
I'm out of patience, I'm out of feels, but I guess I'm waiting around for something real. I'm going crazy, like what's the deal?
Tym razem postanowiłem jechać na trybie sportowym i już mam prawie 100 km za sobą i przy dynamicznej jeździe, wiadomo, z rozsądkiem, mam zużycie na poziomie 25 kWh. Co ciekawe, już do tej pory przez 100 km odzyskałem 6 kWh. Cały czas mam włączone Android Auto i to bardzo fajnie się sprawuje w Jaguarze, ponieważ cały wyświetlacz nam tutaj się zamienia w po prostu widok telefonu. Mamy tutaj różne aplikacje. Już kiedyś Wam pokazywałem Android Auto. Mamy Spotify, mapy Google, także jest o wiele lepiej niż w oryginalnych mapach Jaguara.
Nie jadę autostradą, ponieważ tutaj miałem 10 km bliżej. Chciałem przetestować właśnie w takiej jeździe pozaautostradowej, bo do tej pory jeździłem Jaguarem tylko na autostradzie i po mieście. A jak na taką trasę, zużycie jest całkiem dobre. Duży bardzo odzysk, bo wiadomo, co jakiś czas są światła, co jakiś czas ciężarówka jedzie, trzeba przyhamować. Już mam ponad 6 kWh odzyskanej energii, to jest już więcej niż na całej trasie z Warszawy. Więc zużycie mam trochę wyższe, ale o wiele więcej odzyskuję energii. Nareszcie szybka ładowarka. Bierzemy złącze ładowania i ładowanie po chwili się rozpocznie. Dlaczego zaparkowałem pod stanowiskiem numer 2, a nie pod stanowiskiem numer 1? Dlatego, że wiemy, że Jaguar może się ładować z maksymalną mocą 100 kW, więc ładuje się na drugim stanowisku, które ma maksymalną moc 100 kW, żeby nie zajmować stanowiska pierwszego, bo jakby podjechała nagle Tesla albo coś innego, co może się ładować z większą mocą, no to warto, żeby miał dostępne złącze, a my nie blokujmy, jeżeli nie wykorzystujemy w 100%. I to się nie tyczy tylko tej stacji, ale wielu stacji. Nieraz miałem taką sytuację, że ktoś ładował swój samochód do 100%, na przykład na złączu CCS. Weźmy przykładowo taką stację o mocy 100 kW. I ona dysponuje mocą 100 kW i ma złącza powiedzmy trzy standardowe, czyli Type 2, CHAdeMO i CCS. I ktoś ładuje się do 100%, ponieważ jedzie w trasę. Wiadomo, że ostatnie 20% albo nawet 10% ładuje się bardzo wolno. To są moce rzędu kilka, kilkanaście kilowatów. No i zamiast się przełączyć na złącze Type 2 i zwolnić komuś to szybkie złącze, no to często po prostu blokują na przykład na złączu CCS do 100%, zamiast po prostu przełączyć się na Type 2, które i tak da im maksymalną moc, jaką są w stanie wtedy przyjąć, no to blokują komuś szybkie złącze. No i to jest na tej samej zasadzie tutaj, nie blokujmy, jeżeli nie musimy. Pokażę wam jeszcze ciekawostkę, którą znalazłem. Tutaj z tyłu mamy w fotelach schowek na jakieś, nie wiem, książki albo tablet. Załóżmy, że chcemy sobie schować telefon, to możemy go tam włożyć i uwierzcie mi, że nikt go nie znajdzie.
Przed chwilą miałem moc prawie 80 kW, ale przegapiłem i nie nagrałem wam tego. W tym momencie mamy 67 i jak widać powoli spada. 66. W tym momencie mam do zapłacenia taką kwotę, jak tu jest widoczna. Moje zużycie teraz wynosiło przy bardzo dynamicznej jeździe prawie 25 kWh i tutaj widzimy, jak nam dochodzi energia. I już prawie naładowałem energii na 50 km w 8 minut dokładnie. Dzisiaj Wam pokazałem, jak nie powinny wyglądać stacje ładowania. Stacja ładowania pojazdów elektrycznych powinna być niezależna. Niezależnie od tego, czy dany obiekt działa, czy nie działa, ona powinna być dostępna. Nie może być tak, że to, co dzisiaj widzieliście, że jest hotel, który jest zamknięty i mamy w tym momencie wyłączone z użytku dwie ładowarki. Nie wiem, jak jest gdzie indziej w innych lokalizacjach w Polsce. To jest trasa, którą bardzo często podróżuję i jadąc elektrykiem, no mam o dwie ładowarki mniej po prostu. Jest jeszcze jedna ładowarka przed Warszawą Greenwaya, tyle, że ona jest przebudowywana, bo tam była 50, a teraz robią chyba 350 i też jest niedostępna, więc trzy ładowarki Greenwaya w tym momencie wyleciały. No a dwie z tak głupiego powodu, jakim jest zamknięcie hotelu, zamknięcie obiektu, na którym się znajdują. Ładowarki według mnie mają sens, gdy są najlepiej, tak jak tutaj ekoen, po prostu otwarte, niezależnie od, nie są przy jakiejś firmie, przy jakimś hotelu, restauracji, stacji benzynowej, one po prostu są, mają tutaj swoje miejsca i to jest tylko dla nich. Nie ma tak, że ktoś to zamknie. Tak samo sensowną lokalizacją w miarę jest stawianie ładowarek na stacjach benzynowych, ponieważ one też zazwyczaj są dostępne, są otwarte, nikt ich raczej nie zamyka, nawet jak jest koronawirus, tak jak teraz, no to są jakieś ograniczenia, ale one są czynne. No i to jest chyba ostatnia sensowna lokalizacja, ponieważ wszystkie inne centra handlowe, fajnie jest, jak możemy sobie iść do kina, czy iść do restauracji, czy na zakupy, ale ile można chodzić na te zakupy, ile można chodzić do tego kina. Tak samo weźmy pod uwagę to, że w tym momencie, kiedy galerie są wyłączone z użytku, to ładując się w galerii handlowej, no już nie mamy co ze sobą zrobić. Już nie mówię, że musi być to jakieś fajne miejsce, jakieś zaplecze gastronomiczne czy siedzenie, ale niech po prostu ta ładowarka będzie dostępna i niech działa sprawnie. Tutaj jeszcze naprawdę dużo musi się zmienić w Polsce, bo mamy bardzo dużo ładowarek w Polsce, które są po pierwsze wolne, bo 50, które są ograniczone i mają 30 albo 40 kW, to jest po prostu, to jest żenada. Tak samo mamy dużo ładowarek, które nie działają, dużo ładowarek, które już nie wyrabiają po prostu, bo mamy już tyle samochodów elektrycznych, że taka jedna 50 czy setka, ona nie jest w stanie obsłużyć nie wiem, 100 samochodów elektrycznych, które są w danej miejscowości. Dlatego trzeba budować stacji więcej, ale pamiętajmy, żeby budować stacje wielostanowiskowe, żeby chociaż dwa samochody mogły się ładować. Jakby dwa samochody mogły się ładować na danej stacji, to by było super. Tak, żebym ja wjeżdżając do Poznania, tak jak dzisiaj, nie sprawdzał pierwsze co na PlugShare jedną, drugą, trzecią ładowarkę, czy ktoś się tam ładuje, tylko żebym mógł podjechać i żebym był pewien, że ta ładowarka będzie wolna. Bo w Poznaniu jest tak, ja mam tak przynajmniej jak wjeżdżam, że pierwsza ładowarka na Orlenie zajęta, wolna. Zajęta, no to jadę dalej. Druga ładowarka w Lidlu często jest zajęta, no to jadę dalej. No i gdyby były dwa stanowiska, no to już by dwa samochody naładowało i by było fajnie. To jest taka moja wizja przyszłości, wizja przyszłości ładowania samochodów elektrycznych. Do tego jeszcze długa droga, ale miejmy nadzieję, że jak najwięcej powstanie takich punktów niezależnych, tak jak to, że podjeżdżamy nawet 5 samochodów elektrycznych i każdy jeden się ładuje. Nie ma tak, że ktoś czeka, że ktoś nie może wjechać. To jest po prostu udręka. Jeszcze kiedyś, jak zaczynałem jeździć elektrykiem, to nie było tego problemu, bo elektryków było mało, ale w tym momencie jest ich już na tyle dużo, że to się zaczyna robić problematyczne i to szczerze przyznaję. Bo albo ładowarka nie działa, albo jest za wolna w stosunku do tego, co samochód może przyjąć, albo jest zajęta. Fajne w Jaguarze jest to, no zresztą to jest samochód premium, więc to jest normalne, ale mamy tutaj takie fajne akcesoria wczepiane. Na przykład coś takiego na marynarkę. Tutaj w drzwiach mamy jeszcze taki drugi wieszaczek. Możemy go sobie tutaj włożyć i coś powiesić, na przykład zakupy. To jest naprawdę solidne, więc myślę, że byśmy mogli tutaj siatkę z zakupami bez problemu powiesić. Super samochód, super przygoda. Już się właśnie rozstaję z tym samochodem. Zobaczmy, jak szybko idzie ładowanie. Ładujemy się już 28 minut. No jest, ale szybko zleciało. 28 kWh naładowaliśmy i moc spadła do 46. Mamy 80%, samochód zostawiam na parkingu, więc już będę odłączał, żeby nie zostawiać go z przeładowaną baterią. Pokażę bagażnik z przodu, który jest bardzo mały. Mamy tutaj kabel Type 2. Poza tym mamy tutaj jeszcze pokrowiec z logo Jaguara, chyba na kabel, albo nie, do bagażnika może, na coś. No i tak wygląda, bardzo mały. Tutaj możemy włożyć tak naprawdę tylko ten kabel i ewentualnie jeszcze drugi kabel, ładowarkę sieciową. Poza tym nawet płyn do spryskiwaczy podejrzewam, że tutaj się nie zmieści, chyba że bokiem.
Okej, to by było na tyle w tym odcinku. Dzięki za oglądanie. Dzisiaj trochę pokazałem wam minusów elektromobilności, ale nieważne. Ważne jest to, że trzeba działać dalej i pomimo tego, że teraz jest źle, to robimy wszystko, żeby w przyszłości tych problemów nie było i dlatego to robimy. I to, że ja wam to dzisiaj pokazuję i to, że o tym mówię, nie świadczy o tym, że wytykam minusy elektromobilności, tylko po prostu pokazuję, co trzeba jeszcze zrobić. I to zawsze powtarzam i zawsze będę powtarzał. Robię to tylko po to, żeby to poprawić. Dzięki za oglądanie. Do zobaczenia, cześć.
Your eyes have got this inner battle. I don't know how to act. I ain't a person who understands the commitments of a romance.